Chłopaku weże i idzie najlepiej pod most. Ej, precz z łapami, weź zamilcz, bo zrobię ci coś. Uważaj, bo powtarzam ci ostatni raz. Weże zdupcaj. Chłopaku weże i idzie najlepiej pod most. Ej, precz z łapami, weź zamilcz, bo zrobię ci coś. Uważaj, bo powtarzam ci ostatni raz. Weże zdupcaj. Ja nie rozumiem, jak to jest. Siedziałam sobie sama, nagle wbił mi tutaj dres. Gość nieapetyczny, chyba nie za mądry. Niby elegancik, dla mnie zwykły żul miastowy. Przysiadł się do mnie bez obciachu. Mokre miał czoło i mokre miał coś pod pachą. Zamawia pełną tacę, bajerę do mnie wali. Obłapia mnie swoimi spoconymi kończynami. Weże! Odejdź, człowieku, i precz z łapami. Nie mogłabym cię wcisnąć pomiędzy spotkaniami. Jesteś tak zaślepiony swoim ego, że wolałabym już jakiegoś niewidomego, a on dalej szemrze. Bajdy niestworzone opowiada. Pozdrawiam go serdecznie, niech spada. Dopijam drinka i za sekund kilka gadam do dziada. Chłopaku weże i idzie najlepiej pod most. Ej, precz z łapami, weź zamilcz, bo zrobię ci coś. Uważaj, bo powtarzam ci ostatni raz. Weże zdupcaj. Ja pitole, co za gość, mam dość, idę do domu, bo czas tu tracę.
To może ja szanowną panią odprowadzę?
Dajże ty mi spokój, nie dotykaj mnie tam, gdzie nie chcę, ani nawet tam, gdzie chcę.
Ja nie mogę, jaka sucz.
Co ty, ja weź se spłucz, poszedł won, coś ciebie zahadra, co to jest za ton. Weź zdupcaj, ej, weź zdupcaj, no weź zdupcaj! Chłopaku weże i idzie najlepiej pod most. Ej, precz z łapami, weź zamilcz, bo zrobię ci coś. Uważaj, bo powtarzam ci ostatni raz. Weź zdupcaj. Chłopaku weże i idzie najlepiej pod most. Ej, precz z łapami, weź zamilcz, bo zrobię ci coś. Uważaj, bo powtarzam ci ostatni raz. Weź zdupcaj.